Po raz kolejny dnia dzisiejszego mamy pompę wspomagania założoną. Nową. Wąż, ten, który był pęknięty, który tam już wcześniej wspomniałem, ten od... Tu wchodzi w termostat na zatrzask, tu wchodzi normalnie na opaskę w chłodnicę. Ten, co jest tutaj, o, tak, nic nie było widać. Pyk. I jest rozerwany, nie? Jest na szczęście w zamienniku, nie trzeba jechać do serwisu. Ale pompa jest stara tutaj. Ale proszę zobaczyć, jaki jest olej w tej pompie. W wspomaganiu jaki był. Nie wiem, czy tu ktoś jeździł bez korka, czy tutaj jakiś brud, czy to od przepracowania. No taki czarny olej, no jest normalnie masakra. Normalnie masakra. Zbiorniczek, proszę zobaczyć, ze zbiorniczka co wylatuje. Taki żurek, też żurek wylatuje. Także dramat. I teraz, żeby to wszystko miało ręce i nogi, żeby jak najwięcej z układu wypchnąć oleju, tego płynu do smagania. Teraz muszę zabezpieczyć, żeby się olej nie lał po podłużnicy, po wózku. Kierownicą na sucho, lewo, prawo, wypchnie z węży, tyle ile wypchnie, żeby było jak najmniej tego oleju w układzie. No i tu w chłodnicy, gdzie wchodzą węże, też wypchnę ten olej do jakiejś tam bańki, żeby jak najmniej zostało tego starego oleju. W układzie zalejemy nowym i na pewno po jakimś czasie bym spuścił ten olej normalnie wężem, pyk, i zalał znowu świeżego, żeby ten układ się jak najlepiej wypłukał, nie? Także myślę, że jak zrobię, wypchnę z maglownicy i z chłodnicy jak najwięcej tego starego oleju, to będzie bardzo dobrze i dokładnie, nie? Także zabieramy się za tą akcję tutaj. Zabezpieczamy, żeby się nigdzie nie lało. I tyle. Wąż będzie jutro, także ten wąż jutro założymy. A my zabieramy się za pracę. Serdecznie pozdrawiam, tak jakby ktoś był ciekawy. No ten olej to masakra, nie? Masakra, nie? Olej powinien być, nawet sobie opisałem GL wspomaganie, czy ML wspomaganie, żeby <clears throat> szybko, szybko się bierze, żeby nie pomylić, ale tu ma taki numer Febi. I on powinien być, ten olej, taki słomkowy, ala. No taki kolor słomkowy, o, proszę zobaczyć. Taki olej powinien być. Także zalejemy takim olejem. Ten też ma taki czarny jest. No chyba wypracowany, może od nowości, nie wiem. Zabieramy się za wymianę. Serdecznie pozdrawiam, do kolejnego filmu.